Gość Radia Vanessa.
Kuba Pochwyt, witam serdecznie naszych słuchaczy i witam naszego dzisiejszego gościa, którym jest pan Marcin Petters, wiceprezes Stowarzyszenia Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Marcinie, a zanim przejdziemy do sedna sprawy i poruszymy ten główny temat naszej dzisiejszej rozmowy, proszę na początku naszym słuchaczom wyjaśnić, co to takiego Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich.
Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich, w skrócie DURŚ, jest to stowarzyszenie, jest to organizacja założona w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku, jest to organizacja społeczno-kulturalna mająca na celu dbanie o rozwój młodego pokolenia oraz ochronę kulturalnego dziedzictwa Ślązaków.
Proszę coś więcej powiedzieć o celach działalności DURŚ.
Chciałem tu jeszcze dodać, że, że organizacja nasza się składa raczej z młodszych członków. Ja tutaj jakby tą średnią zawyżam, niestety, ale to są naprawdę prawdziwi pasjonaci, pasjonaci Śląska. To, to są studenci, to są pisarze, to są naukowcy, to są ludzie polityki. Także można powiedzieć cały przegląd społeczeństwa.
I teraz możemy przejść do sedna sprawy. Jedną ze sztandarowych imprez organizowanych przez Demokratyczną Unię Regionalistów Śląskich jest Dyktant Godki Śląskiej. Co to takiego?
Dokładnie tak, panie redaktorze. Jest to po prostu dyktando. Tym dyktandem chcemy jak najwięcej liczbie osób uświadomić, że istnieje takie coś jak język śląski, że tego języka nie należy się bać, bo, panie redaktorze, żeby przetrwała godka śląsko, to musi ona być w jakiś sposób zapisana. Dlatego organizujemy między innymi dyktant Godki Śląskiej i w tym roku będziemy go organizować po raz jedenasty w Rybniku.
Zanim przejdziemy do tej jedenastej edycji, chciałbym się dowiedzieć parę zdań na temat historii tego wydarzenia. Jak doszło w ogóle do tego, że to Dyktando Śląskie powstało? Kto jest pomysłodawcą tej inicjatywy?
Spróbuję trochę historii przybliżyć. Zaczęło się to w roku dwa tysiące czternastym. Wtedy nie było jeszcze naszego stowarzyszenia DURŚ, a obecny prezes, pan Józef Porwoł, jeździł po domach, od domu do domu i zapraszał ludzi na ten właśnie dyktant. Nie było żadnych pieniędzy, nie było sponsorów, a przede wszystkim nie było miejsca, gdzie to zrobić. Wtedy pomogła nam bardzo świętej pamięci pani Grażyna Kohut, dyrektorka Zespołu Szkół Technicznych w Rybniku, która zgodziła się, żeby właśnie ten dyktant pisać w szkolnej klasie. To był taki całkowity początek. Następnie w roku kolejnym, dwa tysiące piętnastym, uzyskaliśmy patronat obecnego prezydenta miasta Rybnika, pana Piotra Kuczery, i wtedy udało nam się zorganizować ten dyktant w Domu Kultury w Niedobczycach.
Już było lepiej, a od roku dwa tysiące szesnastego przenieśliśmy się do zabytkowej kopalni Ignacy w Niewiadomiu, zwanej Hojgrubą. No i tam trwaliśmy aż do zeszłorocznej jubileuszowej dziesiątej edycji i w tym roku pomyśleliśmy sobie, żeby się troszkę może rozwinąć, może więcej ludzi by przyjechało, bo wiadomo, Niewiadom troszkę jest oddalony od Rybnika. Nie wszyscy dojeżdżają swoimi środkami lokomocji, trzeba dojechać z tego Rybnika do tego Niewiadomia, więc w tym roku po raz pierwszy organizujemy to, ten jedenasty dyktant w Powiatowej i Miejskiej Bibliotece Publicznej w Rybniku na ulicy Józefa Szafranka siedem koło Teatru Ziemi Rybnickiej.
Kto na przestrzeni ostatnich lat tworzył teksty tego dyktanda, które Państwo organizujecie?
No i panie redaktorze, troszkę tych osób było i nie chciałbym nikogo pominąć. Na pewno tak się stanie, przepraszam te osoby, ale na pewno trzeba powiedzieć o panu Andrzeju Szczeponku, panu Alojzemu Zimończykowi, pan Mirosław Syniawa, pani profesor Jolanta Tambor.
Chciałbym jeszcze o samym dyktandzie porozmawiać, ponieważ z definicji wynika, że dyktando to rodzaj sprawdzianu polegający na zapisaniu ze słuchu dyktowanego tekstu, a oceniana jest poprawność zapisu pod względem zgodności z zasadami ortografii i interpunkcji. Ale wasze dyktando pisze się po śląsku. Na czym tutaj opierają się oceniający? Ta śląska godka, ten śląski język, on również jest w jakiś sposób skodyfikowany, tego się można nauczyć i można poznać te zasady?
Dokładnie tak jest, panie redaktorze. Zasady pisowni śląskiej zawarte są w alfabecie ślabikorzowym, czyli tak zwanym ślabikorzowym szrajbunku. Ten ślabikorz jest na podstawie norm przyjętych w Cieszynie dziesiątego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku, a dostępny jest między innymi na naszej stronie w w w kropka durś mlodzi kropka org kropka p l.
To przejdźmy teraz konkretnie do tej jedenastej edycji dyktanda. Pan już wspomniał, gdzie ono się odbędzie. Proszę jeszcze powiedzieć, kiedy będzie miało miejsce to wydarzenie, no i w jaki sposób można wziąć w nim udział, co zrobić, żeby się zapisać.
Staramy się, żeby to, ten dyktant zawsze był w miesiącu maju. Z reguły jest to ostatnia sobota miesiąca. W tym roku to będzie dwudziesty czwarty maj. Tekst dyktanda w tym roku będzie czytał nam polski aktor teatralny i filmowy urodzony w Gliwicach, pan Klaudiusz Kaufmann. Autor między innymi bloga Chłop w kuchni, na który zapraszamy też serdecznie.
Panie Marcinie, do śląskiego dyktanda, do tej jedenastej edycji jeszcze nam trochę czasu zostało, natomiast pewne szczegóły są już znane. Co może pan powiedzieć?
Powiem tyle, że tegoroczny tekst dyktanda zostanie przygotowany przez członka Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich, pana Grzegorza Buchalika, autora przekładu na język śląski książek między innymi Mikołajka i Asterixa na olimpijskich szpilach. Zaplanowano również w tym roku koncert zespołu Chwila Nieuwagi oraz spotkania autorskie ze śląskimi pisarzami, między innymi Stanisławem Nyblikiem, sławnym Feuermanem, właśnie Grzegorzem Buchalikiem, panem Jerzym Buczyńskim. Tegoroczne nagrody sfinansowane zostały ufundowane przez organizatora oraz europosła Łukasza Kohuta oraz senatora Piotra Masłowskiego.
W jaki sposób można się zapisać na to dyktando? Czy te zapisy już ruszyły?
Nie, panie redaktorze, jeszcze nie mamy regulaminu dyktanda określonego, jest to troszkę za szybko, ale na dniach będzie regulamin dyktanda ogłoszony na naszych stronach Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich.
Ale z pewnością nie jest za szybko, żeby już zacząć przygotowywać się do tego dyktanda. W jaki sposób przygotować się najlepiej?
Tak jak powiedziałem wcześniej, wejść na stronę durś młodzi kropka org kropka p l, na zakładkę projekty i poczytać, jak poprawnie mówić i pisać po śląsku. Tam są wyjaśniane wszelkie te zasady tego alfabetu ślabikorzowego, także jak najbardziej zachęcam.
I jeszcze na koniec proszę powiedzieć, dlaczego warto wziąć udział w tym wydarzeniu i dlaczego warto bawić się z wami w to śląskie dyktando?
Ja bym tego nie traktował w kategoriach zabawy, panie redaktorze, to po pierwsze. A po drugie, jak na początku naszego wywiadu powiedziałem, tu chodzi o to, żeby jak najwięcej osobom uzmysłowić o tym języku śląskim, że to nie jest gwara, to jest język. No a tak jak powiedziałem, język trzeba umieć zapisać.
A dzisiejszym gościem Radia Vanessa był pan Marcin Petters, wiceprezes Stowarzyszenia Demokratyczna Unia Regionalistów Śląskich. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.